25 czerwca na Wydziale Nauk Społecznych Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach odbył się finał 19. edycji najstarszego i najbardziej prestiżowego ogólnopolskiego konkursu mediów szkolnych MAM Forum Pismaków.
Mam wybór, mam wpływ, mam media. Młodzi ludzie są świadomi swojego wyboru i wpływu, jaki mogą mieć na rzeczywistość, która ich otacza. My umożliwiamy im rzeczywiste kreowanie tego udziału w toczącym się życiu poprzez media, między innymi poprzez formułę takiego konkursu.
W tym roku tematem było moje miasto wczoraj i dziś. Trzeba było sięgnąć do przeszłości, najbliższej, do swoich najbliższych, do ludzi, którzy mieszkają obok, do sąsiadów i opowiedzieć o tym. Zastanawialiśmy się, jak sobie młodzi ludzie z tym poradzą. I muszę powiedzieć, że poradzili sobie świetnie. Więc to może jest dość banalne, ale jestem mile zaskoczony wysokim poziomem tego konkursu.
Nagrody wręczono uczniom szkół podstawowych, gimnazjalnych oraz liceów w kategoriach recenzja, wywiad, reportaż oraz w kategorii zbiorowej dla najlepszej redakcji. Nowością w tym roku było przyznanie nagrody za wiersz.
My tego normalnie nie robimy, to nie jest gatunek dziennikarski, to była nagroda specjalna, inicjatywa przewodniczącej Rady naszej fundacji, ale powiem, że ten wiersz tak nas poruszył, że uznaliśmy, że warto.
Inicjatywa oprócz zapewnienia lepszego startu młodym dziennikarzom krzewi piękną i poprawną polszczyznę.
Ci ludzie dbają o słowo, oni zdają sobie sprawę z tego, że słowo znaczy i że trzeba tego znaczenia się trzymać. Więc liczę na to, że ta ekipa, która tam siedzi, a to jest kilkadziesiąt osób z całej Polski, to jest ekipa, która będzie jakimś takim, no, młodzież nie lubi tego słowa, a jakimś takim pozytywnym wzorem również w swoich środowiskach.
Honorowy patronat nad konkursem objął prezydent Katowic Piotr Uszok. Wydarzeniu towarzyszył występ Katarzyny Roterman.
Drogą prawdy możesz iść.